No, cześć kochani moi. Tym razem chciałam przeczytać kilka moich wierszy. To będzie taki osobisty filmik, wierszy sprzed kilku lat, z lat 2004/2005. Prawie o nich zapomniałam. Z przyjemnością teraz sobie odświeżę <laughs> pamięć, jak również tamte przeżycia i uczucia, które były no, dla mnie wówczas ważne. Zobacz, ile piękna mieści się w twych oczach, choć słowa twe lekkie, dusza czuwająca. I choć one żartują, śmieją się z inności, nie ty, lecz Bóg wie, gdzie zwracamy swe oczy. On bawi się mym piórem, spojrzeniem i tobą, i twoimi myślami, i każdą osobą. Jeśli w tej zabawie zaprasza do tańca, to tańcem jest życie, z różańcem, bez różańca. Tańcząc z nim osobistą, niezwykłą melodię, można trzymać go mocno, zapomnieć o sobie i w tym zapomnieniu być tylko miłością, co wie, co nie może nie zbawiać, bo jest wolą Bożą. Inny wiersz. Świętą się poczułam, choć się nią nie stałam, gdy pierwszy krzyk radości dziecko me wydało i do życia dorosłam, kiedy życie dałam. A ono potem tak do mnie przyssało i nic już nie mogło być takie jak dawniej. Wszystko stało się pięknem. Dusza zrozumiała, kochającej matce zawsze będzie łatwiej, bo Bóg wie i docenia to, co z siebie dała. Wdzięczność moja za siłę, którą mnie obdarza, tworzenia i wpływania na wzór doskonały, jest wesoła i prosta, jak radość dawania. I dawaniem uczy, by cuda się działy. <clears throat> Kolejny wiersz. Jesteś taki dobry, silny, doskonały, a ja taka malutka, dla nielicznych ważna. Robisz wielkie rzeczy, budujesz świątynię, a ja tylko ciepłem najbliższych obdarzam. Znasz dobrze swe gesty, swoje rytuały, wprawną ręką poświęcasz głowy swoich wiernych, a ja moją głowę na poduszce kładąc, choć myślami z Bogiem, nie mam myśli mężnych. Nic wielkiego nie robię, nie wpływam na tłumy, zrywam sobie kwiatki, obserwując z góry. Czasem może tylko dotykiem czułości przemieniam kamyki w zachwyt dla radości.
Czwarty wiersz. W dłoniach Twej modlitwy chcę się ukryć po cichu, by bezpiecznie trwać w tym cudnym odruchu, poczuć choć namiastkę Twej boskiej jedności, stopić się z kropelką Twej własnej wielkości. Nie myśleć o sprawach niegodnych i małych, ale czuć całym sercem oddech Twojej wiary. Mam różne bogactwa, lecz chcę nim być sama, tym bogactwem, które na kolana pada. Tą mocą się stawać i niepokonaniem, w którą Ty włożyłeś ufność i oddanie. Te słowa mi płyną same, bez namysłu, do Twojej pamięci, wyobraźni, zmysłów. I nic nie poradzę, że tak sobie płynąc, wznoszą mnie i wznoszą, po drodze zbawiając. Piąty wiersz. <clears throat> Przepraszam za potknięcie, ale <laughs> dawno nie czytałam tych wierszy i no, nie zawsze są wyraźnie napisane. Wytrwałości Ci życzę, mały królewiczu, jak w bajce, bądź piękny, mądry, dobry, czuły. Nie zważaj na własne słabości i błędy, lecz na swoje i cudze, te nadludzkie względy. Nie ufaj pozorom, bierz je pod uwagę, bo w pozorach piękniejsze mogą być przyczyny. Przemieniaj swą siłą i wiarą Twe serce, wciąż większe zdolności kochania też innych. Gdy jesteś zmęczony lub masz wątpliwości, zatop się zwyczajnie we własnej wielkości. Ona prawdę ci powie, da ci ukojenie. Pomyśl także o mnie i czym jest zbawienie. Szósty wiersz. To, co zdaje się trudne, jest zawsze najlepsze, bo odkrywa przestrzenie, staje się powietrzem, a potem tak proste staje się to trudne, że z zachwytu nad prostym jest głębszym oddechem. Bo gdy trudne jest proste, staje się wzrastaniem, a wzrastanie dalsze nie zna żadnych granic. W nieskończoność rośnie trudne, co jest proste, i w nieskończoności trwa i rośnie boskiej. Siódmy wiersz. Kolorami życia pragnę się zachwycić, <clears throat> namalować obrazy swym własnym spojrzeniem. Nie trzeba być mądrym, żeby tylko spojrzeć, ale trzeba coś wiedzieć, by zrozumieć patrzeniem.
Tyle jest kolorów, a paleta tak mała. Nie mam tej pokusy, by wymieszać wszystkie. I na płótno położę tylko te odcienie, które są mi drogie i które są bliskie. Kolory, światło, cienie i znowu kolory. Jakie piękne obrazy jeszcze niestworzone. Mam w sercu motyla i kwiatek i słońce. Moje serce jest teraz pachnące, świecące. Dla mych dzieci bije bardzo, bardzo mocno. Takie latające bije na dwa końce. Ósmy wiersz. Dobrze kochać tak lekko, kochać z wysokości, nie żądać niczego, nawet wzajemności. Dobrze kochać bezpłciowo, kochać dla kochania, miłość dla miłości, bez ofiar, bez brania. Radością się wznoszę ponad katedrami. O nic dbać nie muszę, Bóg mi wszystko daje. Wystarczy, że pragnę, że wierzę i czuję. Nic nie muszę udawać, bo On mnie rozumie. Z Jego woli stworzona, Jego wolą posłuszna, odnajduję się w prawdzie, a prawda się wzrusza. Z góry wszystko jest małe, a od środka tak wielkie. I dzięki wielkości małe jest maleńkie. Radością niesiona, światłem rozświetlona, wzrastam ponad chłodne murów osaczenie. Kolejny wiersz. Gdybym była Bogiem, nie musiałbyś grzeszyć, nie byłoby zakazów, nie byłoby grzechu. Nie zrzuciłabym winy na jedną kobietę, jabłek bym obojgu dała i w uśmiechu, bez żadnego wyjątku, bez żadnego ale, byłabym zwyczajnie nieskończonym dawaniem. Tym przykładem dawania dla całej ludzkości powołałabym życie do doskonałości. Nie stawiałabym ludzi w raju przed wyborem, znając z góry efekt niby wolnej woli. Wzorem dla nich by była moja wola dawania, nie zakazem i karą demonstracja władania. I niepotrzebne by było nam ukrzyżowanie, a znakiem miłosierdzia byłyby me dłonie. Dłonie dawające dla każdego istnienia byłyby przykładem miłości rodzenia. Ale wiem, że nic nie wiem i tak sobie pląsam, a ty się za to na mnie za bardzo nie dąsaj. 10. wiersz. Gdy za prawdę się płaci częścią swego życia, to tym bardziej nabiera ona swej wartości. Nabiera wówczas i życie, i prawda, i stają się obie jasne od światłości. Trzeba mieć odwagę, by wbrew przeznaczeniu, wbrew cudzej niewiedzy i własnej małości, wyrwać się rutynie, nawykom, przesądom, by uciekać dumnie ze strefy szarości.
Prawda w zgodzie ze sobą i w zgodzie z boskością, i gdy obie ze sobą zawsze się zgadzają, daje siłę tworzenia sensu tego życia i staje się największą ludzką możliwością. Brak mi rozmów prawdziwych, autentycznych i czystych i kontaktu z prawdziwą i żywą wielkością. Ciągle głodna wzrastania i niedożywiona, chcę się również sycić tą największą radością. Moje słowa nie płyną z jakiejś pustki przestworzy. Ja też miałam wybór i sama wybrałam. Nie chcąc żyć w nieprawdzie i wierząc w najlepsze, z wielu rzeczy błyszczących wręcz rezygnowałam. Wdzięczna z głębi serca za moje wybory. Jestem taka lekka i dobrze, że śmiałam. Mając więcej teraz niż tylko pozory, mogę dumnie powiedzieć, najważniejsze wygrałam. Reszta wierszyków w kolejnym filmiku. Pozdrawiam serdecznie.